E, dobry wieczór widzowie, jak zawsze kopał w jakieś gówno. I dzisiaj ja mam zrobić jakiś A S M R. I nie bardzo mi się to podoba. Ale no ja zrobię. Trudno. Podobno w A S M R chodzi o to, żeby mieć spokojny ton głosu i was usypiać. Podobno. Ja bym was szybciej uśpił, ale to rękoma, a nie głosem. Żadnymi jebanymi paluszkami, paznokciami, niczym takim. Uśpiłbym was szybciej. Najbardziej denerwuje mnie to, że to jest parodia A S M R. Bo ja nie powstrzymam się od kurew, chujów i wyzwisk wobec szczególnie polityków naszych. Słovik, zajebie cię, mi wsadzać ten mikrofon do ryja i to ma być A S M R, kurwa, jakiś. Ale ja mogę spokojnie, o, postukać mogę, A S M R, o, popielniczka, popielniczka, puszka z piwa, proszę, postukane jest, klawiatura, pyk, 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 pyk. No kurwa, A S M R po chuju, nie?
O ścianę, o ścianę jeszcze, o ścianę.
O, właśnie.
O ścianę.
A S M R, A S M R w chuj.
O ścianę.
Sama jesteś o ścianę.
<chuckles>
Te dwie,
Weź tam sprawdź, czy nie ma karton gipsu.
te dwie kobiety oraz ten młody człowiek, czyli Słovik, D J Słovik, który, który operuje też tym kanałem.
Tak, ten.
Aha, miałem mówić po cichu i, i, i seksownie. Gówno nie seksownie, nie będę kurwa mówić seksownie.
<chuckles>
Wkręcili mnie w jakieś kurwa A S S M coś tam kurwa. Pierdolę to. Pierdolę te A S M S R. Ja nie jestem od tego, mogę się potrzaskać kurwa. O, jeszcze raz. Kubek, o, kubek, kurwa, proszę. Jest kurwa A S M S, S M S, klawiatura jest? Jest kurwa. Wszystko się kurwa zgadza. Cały A S M R kurwa. Jeszcze z krzes-, krzesłem poskrzypię kurwa, żeby wam było lepiej kurwa w chuj. Będziecie kurwa usypiać jak dzieci kurwa. Śpijcie kurwa jak najlepiej. Dziękuję, koniec.